Jestem. <clears throat> Troszkę inne ustawienie kamery. Dzień dobry, witam Was. Już wyciągamy karteczkę ze znakiem. <laughs> Losujemy. Dla którego znaku teraz zrobię czytanie. Czemu ja to wcześniej nie padło? Dla raka. Dobrze. Troszkę inne ustawienie kamerki, bo jest inna kamerka teraz. Nie wiem, jak będzie z jakością, jak będzie czy fokusowało, czy będzie fokusowało. W ogóle nie chciałabym, żeby <laughs> fokusowało, ale będzie jak będzie. Robię sobie jeszcze herbatkę, więc będzie z pauzą. No i tak, raki. Przede wszystkim jeszcze raz to, co mówię przy każdym znaku. Liczę na Waszą wyrozumiałość, dlatego że ja dawno tego nie robiłam z drogowskazów. Nie nagrywałam dawno. Co było, to zostało na kanale, który został zlikwidowany. Natomiast w dużej mierze chciałabym zrobić to trochę po swojemu. Nie wiem, czy będzie Wam to po prostu tak zwanie odpowiadało, czyli będzie bardzo dygresywnie. Będzie to, co mi przyniesie, będzie w jednym znaku, o innych znakach trochę, tak. Trudno, komu się nie podoba, tak jak powtarzam, no to tak zwanie jest tyle tego, tyle, że zawsze można sobie coś po prostu znaleźć, także o tak. Zobaczmy i obejrzyjmy raki w marcu. Drogowskazy dla raków w marcu. Dokąd zmierzają, dokąd je ta energia pcha. O, ach, dwójka buław, a myślałam, że to monetowa jest. No dobrze, ale dwójka buław to jeszcze gorzej. No dobrze, zobaczymy, gdzie macie podążać, raczki. A no właśnie, zobaczcie, już dwie karty, które wyciągnęłam. Pierwszy rzut, tak. Potem wchodzi plus czy minus, czyli o, jeden, drugi trzyma się za głowę, tak. No nie lada tutaj z jakimś wyzwaniem czy problemem się zetkniecie, no ale zobaczymy, na co, w czym być ostrożnym, na co po prostu uważać, zatrzymać wręcz też, tak, a za jaką prawdą po prostu tak zwanie iść. Ja w tych czytaniach też tak jakby rozpatruję taki punkt bardzo mocno z takiego optyki kolektywnej też, tak, takiej bardzo wielowymiarowej, czy jak dana energia może się objawić w różnych dziedzinach życia i też dodaję taką wiedzę poza kartami, czyli w sumie jakby widać pewien potencjał, najprawdopodobniej jak to się po prostu ułoży, tak, no bo tak jest zawsze. O, dlaczego tego się będzie doświadczało i po co przychodzą te doświadczenia? A no właśnie, zajrzyjmy jeszcze po podpowiedzi dla duszy i w jakiej dziedzinie życia będziecie doświadczać najwięcej.
Podpowiedź od duszy. Zaglądam też tu, pamiętajcie, bo to nigdy nie jest przez przypadek. I jaka dziedzina życia? Dziewiątka monet. To już w którymś znaku było dzisiaj. Nie wiem, czy ja dzisiaj zdążę, zanim <laughs> zaloguję się do roboty. O czym chciałabym po prostu tutaj powiedzieć. Tu już samo to widać pewnego rodzaju duże rozterki, tak? Klasycznie, tak jak nawet się patrzy na czwórkę kielichową też, tak? To jest tak jakby duży dylemat też tak jakby w głowie. Sytuacje po prostu tak zwanie pilne. No i co tutaj nam karty pokazują, jeśli chodzi o raki? Wiemy, co o rakach wiemy. Zawsze patrzcie na sygnifikator o rakach, wiemy. Też tak. I postrzegajcie do siebie też, tak, do pewnego aspektu. Tutaj określamy do raka w tych czytaniach też, tak? Natomiast generalnie czasami ten aspekt raka jest bardzo aktywny w tych, to mówią ascendenty, o tym się mówi też, tak? Ale czasami po prostu jest w nas bardzo aktywny, tak? Dlaczego aspekt raka jest aktywny też u wszystkich? Dlaczego? Dlatego, że rak jest powiązany też w pewien sposób z energiami księżycowymi też, tak? Więc tu też tak jakby trzeba brać wszystko pod uwagę. To, co w danym momencie jest, oprócz tego, gdzie są po prostu tak zwane karty, też co jest nad kartami, poza tak zwanie jeszcze, tak zwanie energiami, które pokazują się poprzez tak zwane karty. To jest nasza energia, która tworzy pewne potencjały. Te potencjały tworzą światło z nas, tak zwanie jak świecimy, jak dźwięczymy, jak pachniemy, aurę. I aura też tak, jako całość pewna, kiedy jest po prostu, ma pewne warunki, w których jest bardziej jakby nasz własny potencjał, nasza własna energia, którą jest też aura, tak, która składa się z czakr, składa się z tych powłok wszystkich i ona jest tak jakby, to są te elementy w nas, które pobudzają i są pobudzane przez jeszcze inne wewnętrzne mechanizmy, nazwijmy to mechanizmami, i powodują też tak, czy ruszają nasze decyzje, pozwalają się kreować też pewnym rzeczom lub je blokują z różnych przyczyn, ale też pokazują, jak iść do przodu. W rakach energia emocji, energia uczuć, które określa się <laughs> masą emocji po prostu. To jest, panie lubią panów z aspektami tak zwanie raka. Gorzej jak są nieprzepracowani, wtedy mówią nie do końca fajne, miłe rzeczy. Także tutaj taka dygresja u pań. Marzec, kochani moi, marzec, wyższa znowu wibracja, jeśli u mnie pokazuje kartą tak zwanie pustą, zobaczenie pewnej inności w świecie. Zobaczenie trochę innej po prostu tak zwanej prawdy. Ułożenie się też tak jakby i docenienie swojej własnej wiedzy, poziomu własnego wiedzy i sposobu funkcjonowania. Pierwsza rzecz, która mi się tutaj kojarzy, patrząc na te karty, to myślenie o tym, że coś z wami jest nie tak.
Coś z wami jest nie tak. Określanie też tak jakby siebie, ustawianie siebie, czasami w desperacji, w pewnej opcji, zabieganie też o innych ludzi, tak jak tutaj po prostu widać, powinno w tym miesiącu, myślę, że to jest tak ta ogólna energia, co ona może wam dać, poza tym, że objawi się w pewnych opcjach, że jeżeli raki lubią i są jakby zmienne w tej, lubią towarzystwo i nie lubią, czyli są skrajne w pewnych postawach, nigdy nie dojdą też tak jakby z moich obserwacji, tak jakby to przez wiele lat wynika, że nigdy nie dojdą do pewnego ułożenia, kiedy nie ułożą się sami ze sobą w tym, tak, że czasem potrzebują pobyć sami ze sobą, a czasem potrzebują właśnie być w towarzystwie. Muszą mieć ten balans zachowany. Jeśli są więcej w towarzystwie, to <clears throat> potrzeba im pewnego rodzaju samotności, pobycia z samymi sobą, zobaczenia na ile i gdzie i w którym kierunku się poruszały, się cofnęły też, tak. Bardzo często tu też jest taka energia, że tłumaczenie siebie lub innych. Raki są tak zwani, tu też jest zawarta energia szukania dla siebie w jakiś tam sposób akceptacji lub po prostu ucieczka, niechęć do konfrontowania się z pewnymi opcjami. Raki też lubią siebie przeanalizować i ta cecha u raku występująca też w innych znakach, ale ona jest tutaj taka, wiecie, the best, tak? To wycofywanie się i czasami nie rozumieją pewnych mechanizmów, inaczej powiem. Raki bardzo często funkcjonują, że tak idą tak zwani, mówi się, że rak to idzie do tyłu. Tak, on idzie do tyłu, ale nie zawsze idzie do tyłu, czasami idzie po prostu w bok, jak samochodem, wiecie, chcecie wycofać i tyłem znaleźć miejsce do parkowania. Ile trzeba się tylko w małym zakresie poruszać. A raki potrafią tak, czasami w różnym kierunku też tak, że niechcąco tyłem idą w tym kierunku, w którym po prostu w ogóle też tak jakby się wybierały i potem mają pretensje do siebie, posuwając się często za daleko. I tutaj też chodzi, dlaczego akurat o tym aspekcie mówię, tu też są pewnego rodzaju kierunki do określenia, tak? O, że nie wiem, w którą stronę też tak jakby idę. Ja w którymś czytaniu chyba ostatnim rozpatrywałam już tak jakby tą dwójeczkę buławową, akurat tą energię, tą kartę, która tu ewidentnie po prostu jakby pokazuje taką postawę, którą odpiąć, co odpiąć, co dalej zrobić też, tak? I to jest taka wszechstronna percepcja, która postrzegać może tylko tą sytuację, ale przepracowane te dwójki buławowe w wypadku raków, jeśli powstrzymają emocje i uczucia, to na początku trzeba myśleć tylko o kawałków, nie ogarniać całości, bo się tego nie ogarnie. To, co najważniejsze, tak jak u tej karty, to, co w danym momencie jest dla ciebie cenne, ale też dziewiątka monet to są sytuacje kolektywne, które mówią o tym, jaka jest twoja indywidualność, tak jakby tutaj podpowiada dusza kapłankę. Nie musisz teraz wszystkiego wiedzieć, tak? Ty przejdziesz, dopiero jesteś na tym etapie, że tworzysz coś nowego. Nie szukaj po prostu, musisz stworzyć precedensową sytuację dla siebie i dla innych. Popatrz, jak inni robią i dopasuj to dobrze do swojej sytuacji tak zwanej życiowej. Nie szukaj jednolitej interpretacji i Widzicie, nawet to sposób, w jaki ja tak jakby mówię tutaj, tak jak dla raków, on jest taki bardziej zasadniczy też, tak ja u siebie zwracam na takie rzeczy uwagi, tak? Tak jakby tak się dzieje za kulisami, też tak, na niektóre po prostu tak zwane czytania. Już teraz nie będę się starała być taka spokojna i a propos tej spokojności, słuchajcie, tutaj wam powiem i reakcji różnych. Myślę, że wtedy ludzie też mają dużo wody w sobie, też tak tego rakowego aspektu. Pamiętam, do dzisiaj robiłam pewne czytanie w kuchni, tak bardzo szybko, entuzjastycznie chciałam też tak, bo jestem też taka szybka, mocna też tak, no tak wiecie, jak to u mnie się odbywa. A są ludzie też, którzy spotkałam się z takimi, którzy takie czytania robią, takie, że przydrzemnąć się można, tak, drzemnąć się, tak. Są tacy spokojni, innych widzów przyciągają, tak, czy słuchaczy swoich, czy tego tam poszukujących inaczej też, tak? Czego ich poczuł bardziej spokoju. Szybko, dynamiczne i ktoś mi napisał coś takiego. A co tak nerwowo też, tak? I myślę sobie, Boże, jak nerwowo też, tak? Fajnie, z ekscytacją też, tak? A czemu nie miałoby być nawet nerwowo? Kiedy coś zobaczyłam, kiedy coś po prostu tak zwanie wyszło też, tak? O. Czasami widzicie ludzie, jakich słów używają, z czym się zwracają, to są jak otwarta po prostu tak zwanie księga, tak? Percepcji tak jakby ze światem. O. I myślicie, że was <laughs> przez te komentarze to YouTube nie poanalizował już wszystkich dobrze, tak? Może jakieś teteczki otworzą. No dobrze, ale generalnie też tak, jest też taka energia właśnie i z Madzią żeśmy ostatnio się śmiały, moją właśnie przyjaciółką, która nagrała film, ona w ogóle, ktoś ją zna, to wie, że ona jest taka melancholijna, ona jak bywa taka otwarta bardzo, tak czasami to właśnie takie nerwowo wychodzi, bo ona tak otwiera się naprawdę tylko przy bliskich sobie ludziach, tak, w pewien sposób, tam gdzie czuje się bezpiecznie, tak, a tak inaczej to jest bardzo po prostu delikatna, wrażliwa też, tak, i ma taki po prostu właśnie, i tam ktoś jej napisał, w sensie, i tak ludzie odczytują się, mieliśmy się z tych filmików, które ona nagrywa, że ona ma jakąś depresję, tak, no i taki miałyśmy po prostu śmiech z tego, ja mówię, ty to wieczna <laughs> depresja jesteś, tak? No bo ona w taki sposób, kiedy spokojnie mówi, zobaczcie, jak pogłębiony poziom intencji, kiedy spokojnie mówi, chce coś przekazać, no to jak porusza jeszcze trudniejsze tematy, bo ją interesują, no to wszyscy odbierają to w taki, a nie inny gdzieś sposób, tak? Jest to tak zwanie czas, no właśnie to są działania, wyczuwania pewnych po prostu tak zwanie energii. Rak właśnie w taki sposób też troszeczkę tak jakby funkcjonuje, bardzo szybko określa, ale nie w sensie tutaj też nie ma tej krytyki na kogoś, ten aspekt raka, tak, was będzie się przerabiał, nie krytyki, tylko nie widzi inności, że ktoś może po prostu inaczej, że tam to, co się odbiera, tak, tak jak czasami się odbiera, że ktoś jest dla nas, nie wiem, niegrzeczny, on chce tylko nas zatrzymać na przykład. Też jak odbieranie prawdziwych emocji i uczuć, które pozwolą, dotyczących ludzi i sytuacji, tak, które pozwolą normalnie tak w jakiś tam sposób funkcjonować, ale też tu ewidentnie widać konfrontację jeszcze. Zaraz o tym powiem, tylko pójdę, zaleję co trzeba.
Już. Pamiętajcie też, że gdziekolwiek będę się wypowiadała o znakach, będę opowiadała o jakimś aspekcie, który jest obecny, który pasuje tak jakby do danego rozkładu, czyli co, jak energia, ten nasz potencjał auryczny, tak, będzie po prostu tak zwanie pracował i czy będzie pracował tylko na tym, co aura już generuje, czy głębiej, co w nas się dzieje, tak, na poziomie czakr, na poziomie ich też świadomości też, tak, czyli jakości pewnych, jak to po prostu tak zwanie funkcjonuje. To jest tak zwanie konfrontacja, tak jakby samych po prostu tak zwanie ze sobą też, tak, i jakieś lęki przed pewnymi, przed otwarciem się na nowe. I tutaj ewidentnie mówi, zobacz, rozeznaj, tak, przyczyny, czyli to poznaj, tak jakby, że nie wszystko tak wygląda, jak ty odbierasz, zwłaszcza na poziomie emocji, uczuć czy intencji, ale bądź też, i to cię hamuje, tak, i ten marzec <laughs> przeciągnie cię właśnie, żeby obudzić w sobie energię kapłanki. Energia kapłanki w plusie też, tak, bo to podpowiedź od duszy też, tak, i takim ogólnie, jak to teraz ułożyć, tak jakby tutaj dla was na tą chwilę też, tak, to jest taka, ja lubię energię kapłanki, lubię upraszczać pewne rzeczy, tak, bo ludzie tak zwanie takie wzniosłe, wszystko takie fajne, pięknie, same księżniczki, księciunio, nie też tak, wszyscy rozwijają się duchowo, wszyscy tylko w jakiś tam sposób są do wyższych celów stworzenia, a łopatę to kto weźmie, tak? To ci ludzie to się nie rozwijają, taki Franciszek z Asyżu też, tak, czy ojciec Pio, czy jeszcze tam patrząc na inne postaci w świecie, no akurat te mi przyszły tak zwanie do głowy też, tak? A od czarnej roboty to inni są, bo my się nie skalamy też, tak? A muszę wam powiedzieć, że też kiedy przychodzi rozwój duchowy, kiedy przychodzi jakieś pobudzenie się czegoś, czego my nie chcemy, to właśnie nas tak zmusza. Jak wiecie, ja nie lubię też takiego określenia rozwój duchowy, tak? Bo on jest nadużywany po prostu jak taka, wiecie, w pewnym momencie już stało się szmatą taką do podłogi. I uznawane, że to jest biała ściereczka, która sama kurze, wiecie, tak wyciera. O Jezu, zapraszam ją do siebie, tą ściereczkę. W każdym bądź razie sprawy mają się też tak jakby tak, że my, większość osób, które mają coś pokonać, ja sama pamiętam po sobie, kiedy ja nie chciałam widzieć dusz, tak, czy trudniejszych energii, no to mnie przeciągnęło i pracowałam przez rok czasu i mogłam albo dłużej, albo krócej. Akurat wcześniej przepracowałam, to po prostu miałam iść tam, byłam tak zmęczona i przepracowałam rok czasu w sklepie nocnym, tak. No i tego to też się tak jakby nie mówi, że większość osób, które ja spotkałam w swoim życiu, kiedy miały za czymś pójść, a nie chciały lub w nieodpowiedni sposób to interpretowały, wrzucało w takie po prostu jakby środowisko, w taką sytuację życiową, która chcąc nie chcąc generowała, bo i tak nie pójdziesz do przodu, ale jak afirmujesz, intencje nadajesz, tak zwanie, że chcesz tego i tego, no to się licz z tym, tak? O. I dzisiaj też po prostu jakby spotkałam właśnie dwie takie osoby, które tak jakby no przecież tak bardzo chciała pani, wszystkie emocje, uczucia tego człowieka aż drgają, jak motyl wygląda, tak? O. No mówię, więc tak jakby to trzeba się z tym po prostu pogodzić, to nie? Te warunki, tak? No.
Coś się załączyło. Z KineMaster reklamy. Jeśli o ten czas, tak jakby dla raków tutaj, dozujcie sobie też pewne rzeczy. Dlatego, że wielość dobrego, ta energia też, tak, odwrócona, tak zwanie, mówi tak zwanie, dozujcie sobie, żeby poznać i przekroczyć swoje granice odczuwania. Poznać też tak, co poznać powiecie, tak? Kapłanka, i tutaj dochodzę do sedna, <laughs> tak, w końcu, tak jakby porusza pewne nieznane pokłady też tak jakby w nas. Ale też mówi, że idziesz w takim kierunku, że do każdej lodówki zajrzysz, do każdej sytuacji życiowej i coś z tego zrobisz, tak? I z tego, co jest, ugotujesz. Chociażby tam dwie rzeczy były, to wymyślisz, natchnie cię. A jak nawet nie wiesz, co z tego wyjdzie, to zrobisz i będzie smaczne, tak? Że potrafisz uszyć z tego, co masz, tak się najczęściej mówi, tak jakby o tej... I to najbardziej mi pasuje właśnie do kapłanki, tak? O. Ona ma też minusy, czyli robisz z czegoś, nie wiesz co, nie wiesz jak, ale w wielu wypadkach, dlatego też, że nie masz czegoś też, tak? I trzeba właśnie pomyśleć, zastanowić się też, tak? Nie po prostu tak zwanie uciekać i skonfrontować też się tak z pewnego rodzaju być może jakąś krytyką, być może złym ocenieniem siebie, bo tutaj jest też jakaś opcja taka potrzeba upewnienia się gdzieś i szukania jakichś autorytetów, tak? Raz, dwa, trzy duże arkana. I w tym wypadku to tak jak po prostu jakby mocne, tak? O. Szukaj tego, co jest pewne z ciebie, co jest w twoim sercu, a nie w emocjach, tak? W sercu, a nie w emocjach. O. Nie pędź też tak, bo czasami jest też tak jakby coś dzieje się u raków na takim poziomie, bo jesteście takimi osobami, które uzupełniają i raki nie za bardzo lubią być tymi przywódcami, bo jest za dużo też, tak, czy decyzyjnymi, mają dużo więcej tak jakby, nie wiem, problemów, inne aspekty muszą mieć, żeby na przykład być szefami, tak, o. Bo oni są tak jakby gotowi wypełniać kreację, są jak inkubatory troszeczkę, są ci pomocnicy, bardzo często są raki niedoceniane, albo muszą zebrać w sobie inne energie i potencjały, tak, żeby wykazać się i są dobre w działaniu. Więc tak jakby ten miesiąc dla Was, kochane raczki, będzie właśnie takim pokazaniem siebie w działaniu, swojej wartości tak zwanie innym, tak? I czego będzie wymagało? Jeśli ktoś Was, nie wiem, do końca nie doceni, jasnego powiedzenia lub okazania swego niezadowolenia czy zadowolenia i po prostu też odejścia, bo niektórzy będą uciekać, niektórzy nie będą chcieli w ogóle wejść, tak, w tą opcję, będą wiedzieli, że za duży problem, i będą wiedzieli też od razu też, bo też jest skorzystanie z potencjału, który już jest dla nas wszystkich, każdy znak znajomy, więc w wypadku raków to będzie się działo tak, że ja wiem, że tak mnie ani nie docenią, a tylko chcą mnie w jakiś tam sposób tak zwanie wykorzystać, albo coś takiego, że chcą, no dobrze, chcą, ale ja w tej sytuacji dam się trochę wykorzystać, dam się poznać, tak? I to już będzie, albo się poznają, albo nie. I koniec. Idę potem dalej, tak? O, to jest tak jakby ta opcja tak zwanie, tak jakby aktywna. Trzeba uważać, żeby nie dawać z siebie też tak jakby za dużo, drogie raczki, tak? O, bo to też jest tak jakby ta opcja. Dam wszystko też, tak? No i taki na zasadzie, no...
Nie dać się też zaszantażować w pewien sposób, tak? Że zrób, bo ja taki biedny, biedna zostanę tak z tym i co ja teraz po prostu tak zwanie zrobię, o. I sobie nie, nie, nie. I nie dajcie się podpuścić na to, że wtedy to komuś zaimponujecie, tak? Bo to jest też chęć pokazania się, ale to jest wtedy dołożenie do tego interesu, tak? O. To jest taki po prostu czas docenienie prawdy o samych sobie, nie szukać autorytetów i też nie dać się też podpuścić też tak sytuacji życiowej, tak? Czyli rzeczywiście po prostu tak zwanie wiedzieć, znaleźć coś innego, uznać swoją po prostu silną wartość w kreacji, tak? Dużo raków, tak jak nie widzimy, są dobre właśnie w pomysłach, w motywowaniu innym, w utrzymywaniu też tak i lubią proste prace. To ich uspokaja, to ich po prostu układa, więc zachęcam raki. Jeżeli macie takie, ja mówię, dużo do myślenia, czy idźcie, zróbcie coś prostego, tak? Coś, co uspokoi emocje, coś, co jest też jeszcze zgodnego tak jakby z naturą, tak? O, to nie musi być woda zawsze. Tam, gdzie jest ta natura, to jest spokojnymi wodami, w sensie spokojną energię ma, tak? O. Tam, gdzie jest przestrzeń też tak jakby spora, gdzie nie zetkniecie się też tak jakby z innymi, co nie pobudzi was w kontekście ruchu tego wstecznego, tak? Czyli w kontekście tego, że o tam myśli, emocji też, tak? Czy pewnych jakichś aktywności, czy nie poprosi was o jakąś po prostu tak zwaną przysługę. O. To jest coś troszeczkę, mówi się o tym czasami, że jak w Japonii gdzieś poprosi się kogoś o pomoc, żeby wskazał drogę, to się zrobi mu wielki problem, tak? Jakiś. Bo ten człowiek czuje, że on musi. Tak samo wy w wielu wypadkach czujecie, że musicie, tak? O. Po prostu wycofać się, żeby po prostu tak zwanie pomyśleć. W tym wypadku też nie trzeba gońca odpiąć, może można najpierw ich uspokoić, tak? O. I to jest bardzo po prostu potrzebne, żeby umieć pójść swoją drogą w wielu sytuacjach. O. Przy tej wielości dobrego, tak jakby tutaj to rozeznanie, że każdy jest inny i nieporównywanie siebie do tych, którzy są określeni albo bardziej lubiani czy uznawani przez kolektyw, tak? O. Tak jakby same, tak zwany już ten główny aspekt raków, takich czystych raków i z dodatkowymi tymi aspektami rakowymi, czystymi, no to wtedy tak jakby bardziej rakowymi, a nie na przykład właśnie obecnymi w innych po prostu jakby energiach, tak? Zwłaszcza sprzecznych pod kątem żywiołów też, tak? O. No tu trzeba po prostu... Ale nie będę opisywała w kontekście żywiołu, bo tutaj można tylko takie czytania robić w kontekście wpływu żywiołu na żywioł w pewnych możliwości. O. Także tak to tu jest, jeśli chodzi po prostu tak zwanie o raczki. Docenienie siebie, macie głębszą percepcję, głębszą intuicję, ale to też nie chodzi tu o intuicję, bo to jest za mocne karty są też, tak? O, ponieważ tego w jakiś tam sposób tak zwanie obawiacie, chcecie coś gdzieś dopasować, więc to, co już u was wchodzi, to jest takie stabilne i weryfikowalne. Jeżeli już coś stworzę i coś zrobię, no to jest zmierzone, zważone, zrobione po prostu tak zwanie dokładnie, tak? O.
To jest aktywność w szczegółach też, tak? Ale chcieć. Powiem Wam, że najbardziej takim zawodem, który miał sprzeczne pewne opcje, tak? Jeśli chodzi właśnie o raka, no to są właśnie zawody takie urzędnicze, takie właśnie inżynierskie, policzone i takie bardzo, bardzo proste, tak? O. To troszeczkę inaczej jest, bo na przykład wodniki mają, oni najwięcej się jakby no, realizują wtedy, tak jakby w tych czasach, tak? No i pewnie przyjdzie taki czas, bo w tych tak różnie bywało, chociaż pewnie też dawali sobie radę, ale najlepiej realizują się, to się realizują dopiero w tych czasach, które jeszcze przyjdą, też taki w nowych technologiach, które jeszcze dopiero przyjdą. No ale też nasze poziomy intencji muszą się inaczej ułożyć, bo też sobie nie poradzą, bo będzie dziwne, dlaczego ci ludzie tak robią, dlaczego tak żyją, tak? O. No i inne aspekty są po prostu jeszcze aktywne. Natomiast tutaj i w tym po prostu tak zwanym momencie to jest w jakiś tam sposób najważniejsze. Dlatego też jest ważne też tak dla tych, którzy jak za dużo tego jest tak jakby poruszania tego intelektu, który jest i on musi być bardzo konkretny i pewny, dużo czasu jakby zajmuje tak zwanie rakom. Oczywiście tak jak wszyscy, jak pewna powtarzalność następuje i znajomość, no to coraz lżej, tak? Ale to jest generalnie zawsze najpierw pomyślał i od razu takie właśnie drapanie się, tak? Docenienie siebie, swojej świadomości, bo są inne czasy i wy będziecie bardziej tak jakby cenni dla innych, ale musicie nabrać pewnej pewności siebie, nie szukać weryfikowania pewnej rzeczy, bo te rzeczy jeszcze są na przykład, te sprawy jeszcze niezweryfikowane. Nowe sytuacje, zetknięcie z nowymi sytuacjami, tak? O. Jesteście też tak jakby na pewnym poziomie tak wrażliwe, jeśli jesteście przepracowane, nie macie w sobie tych negatywnych cech, złośliwości też, tak, czy jakiegoś takiego postawienia mocnych granic, to ostrożnie, kiedy widzicie, człowiek nie, obserwujecie też tak jakby kogoś, czy uczestniczycie, to jest pierwszy znak dzisiaj, który zrobiłam, którym widać też energię, że możecie być tylko obserwatorem jakiejś sytuacji i chcielibyście coś powiedzieć i pomóc, to tutaj trzeba umieć się przyhamować, bo nie wszyscy, liczcie się też z tym, że możecie zostać niezrozumiani, tak? O. Albo ktoś właśnie powie, a czemu tak myślisz, a czemu dzisiaj wszyscy ze wskazówek psychologów korzystają <laughs> różnych, tak? Czy innych takich, no, jak coś zapytać, czy z czymś, no i czasami tak zwani, oni nie wiedzą, że nie są gotowi, żeby usłyszeć odpowiedź w tej formie, w której zadają, tylko wiedzą, że jak ktoś im tak powie, to mają zadać te pytanie. To jest moje nowe odkrycie, słuchajcie, tak? Czyli ktoś taki, a czemu? A dlaczego? Ale w ogóle nie jest po prostu jakby gotowy tak zwanie na odpowiedź, tak? Bo w ogóle nie to chciał zadać. Inaczej percepcja tak jakby funkcjonuje. Usłyszał to pytanie, że no ma zadziałać coś, ale to z pewnego poziomu no zadziała też, tak? Z pewnego to jest po prostu, no i co z tego? Nie da odpowiedzi nic na to. I często człowiek nawet wcale nie chce słuchać tej po prostu tak zwanej odpowiedzi, bo nie rozumie, nie jest na tym po prostu tak zwanej etapie zrozumienia. Więc albo trzeba umieć w odpowiednim momencie się zatrzymać, być gotowym też tak na pewnego rodzaju agresję, czy też mądrość tej drugiej osoby. No to jest taka mądra, to po co będziecie się wtrącać, tam wchodzić też, tak? Wtedy też umiejętność wycofania się. I w tego typu wypadkach, czyli zobaczycie, że idzie kolektyw też, tak? Bo w tym to nie jesteście dobrzy, bo musielibyście sami to zrobić. Nie róbcie za innych, tak? Powiedzcie, ale jak czujecie opór, wycofajcie się też, tak? O.
Jesteście na ten czas zbyt po prostu tak zwanie wrażliwi. Nie bierzcie też na wszystko siebie odpowiedzialności, za wszystkie sytuacje, które was spotkają w marcu, tak? Że musicie rozwiązać, musicie pomóc, musicie coś zrobić też, tak? No trudno. Tutaj lepiej właśnie się wycofać, pogrzebać w ogródku, w kwiatkach, czy jakiś sprzęt w domu wyszorować. O. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia i mam nadzieję, że okaże się pożyteczne.